I am trying to get it. I'm trying to find.
E, zmagania w Superpucharze już zakończone. Jakiś komentarz?
No niestety zakończyliśmy na rozgrywkach grupowych. Byliśmy słabsi od, od naszych przeciwników. Fakt, pierwszy mecz nam wyszedł. No, ale kolejne dwa, no niestety. No byliśmy słabsi, przegraliśmy, no. Najważniejsze było zwycięstwo w lidze. Budowaliśmy formę na ligę. Nie można wszystkiego wygrać. Szkoda. Liczyliśmy, że, że, że zagramy yy, tutaj coś więcej, no niestety nie udało się.
Dominik, w lidze drugie miejsce.
Tak.
Superpuchar wygrywacie.
Chciałoby się, ale no mówię, sędziowie nam za bardzo nie pomagają, <laughs> jak widać. No zobaczymy, jak będzie. No na razie ciężko, ciężki mecz. Całe szczęście, tak jak widać.
Dzisiaj taka prawdziwa Liga Mistrzów, co? E, pewnie zadecyduje dyspozycja dnia.
No tak, turniej w niedzielę, mecze ogólnie w niedzielę są bardzo ciężko, ciężkie po sobotach, no nam dzisiaj nie idzie. Ogólnie w <laughs> lidze zajęliśmy trzecie miejsce, tutaj nie wyjdziemy raczej z grupy. No ale cóż, taka jest piłka.
Ale medal będzie za ligę.
Medal będzie, za ligę będzie medal, tak.
Bardzo dobrze, fajne mecze, fajne, fa dużo się działo w lidze, także też dzięki wam.
No, turniej ogólnie bardzo fajny. Mam nadzieję, że za rok będzie druga edycja.
E, panowie, rzutem na taśmę, e, że tak powiem, e, e, awans do e, Superpucharu, ale dzisiaj z medalem.
No zobaczymy, trzeba wygrać. To co najmniej trzy zero w tym meczu.
Do zrobienia?
Wszystko jest do zrobienia.
E, będzie medal? W, li w lidze się poza, poza podium, ale...
Tak, przegraliśmy kilka meczy głupio i myślę, że odrobimy to dzisiaj.
O, oby, oby jak najbardziej. I gratulacje e, drugiego miejsca w turnieju międzynarodowym.
A, dziękuję, udało się też.
W tym momencie.
O, to ciężki mecz będzie.
Bardzo ciężki mecz, bardzo ciężki, ale z tego, co dziś widzimy, to chłopaki wygrają i zajmą pierwsze miejsce.
Ale do zrobienia. I to jeszcze w okrojonym składzie.
No, jakby nie było. U mnie kontuzja.
Co? Doświadczenie wygrywa z młodością.
Liga, Superpuchar, dwie różne rzeczy. Tutaj jest turniej, czyli dyspozycja danego dnia, a poziom bardzo wyrównany.
Gratuluję jeszcze raz finału i powodzenia.
Nie dziękuję.
Wanna feel those lips again and again.
Those eyes really have me captured. Feel the beauty inside. I've got to hang on for her love. Got to hang on. Got to hang on now.
Na samym wstępie chciałbym podziękować serdecznie wszystkim drużynom, które zgłosiły się do naszych rozgrywek tutaj Powiatowej Ligi Halowej Piłki Nożnej Żuromin dwa tysiące trzynaście. Bardzo, bardzo fajnie, fajnie przebiegały zawody. Kibice tak samo dopisywali. Można powiedzieć, że naprawdę, naprawdę jak na pierwszy raz wyszło to bardzo, bardzo fajnie. Chciałbym teraz podziękować przede wszystkim sponsorom, tak, bez których tutaj e, nagród e, nie mielibyśmy aż tak okazałych, jakie mamy, e, czyli powia- po, całemu powiatowi, e, starostwu powiatowemu. O, w końcu. Chciałem podziękować e, przede wszystkim panu staroście za pomoc tutaj w organizacji tej ligi, tak samo sponsorom, sponsorom głównym tej ligi, czyli sklepowi A G G Piotra Kwiatkowskiego, a także O V B Piotra Szelmy. Dzięki wielkie za pomoc. Dzięki wielkie za pomoc. Przejdziemy teraz do hali szefów, na pewno najważniejsze tak samo Czarka Osuskiego w firmie Evenet. Wielkie brawa. Poproszę teraz tutaj pana dyrektora Liceum Ogólnokształcącego Wojciecha Grabowskiego oraz pana starostę Janusza Berenca o wręczenie nagród za zmagania dzisiejsze, czyli za Super Puchar Powiatowej Ligi Halowej Piłki Nożnej, a także za zmagania ligowe, które odbywały się praktycznie przez dwa miesiące i dostarczyły nam naprawdę wielu przyjemnych wrażeń.
Miło poinformować nam, że pierwsze miejsce w pierwszym powiatowym turnieju Ligi Halowej Piłki Nożnej zajęła za Super Puchar zajęła drużyna Futbol Akademii. Kapitana drużyny. Drużyna O V B
O V B Old Boys.
O V B Old Boys. Proszę kapitana.
I trzecie miejsce drużyna Pogromców, kapitan drużyny Piotr.
Teraz będą już wynagrodzenia, że tak powiem, za udział w lidze. Chciałem zaprosić y, drużynę, która zajęła trzecie miejsce w Powiatowej Lidze Halowej Piłki Nożnej Żuromin dwa tysiące trzynaście. Jest to drużyna Farmerów. Wielkie brawa dla nich! Drużyna F C Wylazłowo. Wielkie brawa! A zwycięzcą pierwszej edycji Powiatowej Ligi Halowej Piłki Nożnej Żuromin dwa tysiące trzynaście jest drużyna Andrejów Darłowicza. Gratulacje. Gratulacje. Proszę bardzo. Wielkie brawa. Serdecznymi podziękowaniami dla sędziów, którzy po prostu pilnowali tutaj, aby te rozgrywki przebiegały fair play. Wielkie podziękowania dla pana Czarka Osobskiego. Dla drugiego sędziego pana Majchrzaka Krzyńskiego. Wielkie brawa. Teraz wielka niewiadoma. Zawodnikiem Ligi Powiatowej Ligi Halowej Piłki Nożnej Żuromin dwa tysiące trzynaście został Rafał Mejnowski. Wielkie brawa!
Brawa! Najlepszym bramkarzem powiatowej ligi został Łukasz Jakoczy.
Nagrodę Króla Strzelców otrzymuje Dominik Stopczyński.
Chcielibyśmy jeszcze tutaj złożyć serdeczne podziękowania na ręce pana Janusza Berenca za możliwość zrealizowania takiej, takich rozgrywek właśnie ligowych. Serdeczne. Tak samo dla pana dyrektora Wojciecha Galeckiego za możliwość udostępnienia nam tutaj obiektu, tak żebyśmy mieli gdzie rozgrywać. Tak samo wielkie brawa.
Szanowni Państwo, chciałbym w kilku zdaniach przede wszystkim to, co obiecałem rok temu, kiedy była rozgrywana Liga Halowa w Bierzwniu. Duża część zawodników, która dzisiaj tu jest na płycie, pytała mnie, kiedy taki turniej odbędzie się w Żurominie. Powiedziałem, że za rok, wtedy, kiedy wybudujemy halę sportową przy liceum ogólnokształcącym. Dotrzymałem słowa. Także dziękuję serdecznie wszystkim, którzy brali udział w tym turnieju. szesnaście drużyn. Naprawdę fajna zabawa, fajna rekreacja, możliwość spotkania i integracji. Także bardzo serdecznie wszystkim dziękuję, gratuluję. Liczę na to, że halowe ligi będą również w innych dyscyplinach. W piłce nożnej, ale i w piłce siatkowej, możliwe, że w piłce koszykowej. Tak dorosłych, jak i młodzieży, bo po to ten obiekt został oddany. Gratuluję jeszcze raz wszystkim, gratuluję i dziękuję sędziom za fair play, sędziowanie i również wybranym naszym kibicom, którzy w trakcie całego turnieju wszystkich zapraszam do udziału w kolejnych naszych rozgrywkach w tej hali. Dziękuję bardzo.
Chciałbym bardzo podziękować wszystkim drużynom, zawodnikom, współorganizatorom, sędziom oraz kibicom za tak liczne przybywanie na wszystkie mecze. Mamy, mam nadzieję, że będzie to początek całego cyklu turniejów w różnych dyscyplinach, nie, nie tylko w piłce nożnej.
That's what I'm feeling inside. Please, girl, please give a little and try to show me what it's all about. You don't have to say you love me, but I like you stay just a little bit longer, just a little bit longer. But I got to.